Dzień dobry, dzisiaj taki powiedzmy mini poradnik do Kindred, bardziej pogadanka o tej postaci. Odcinek jest z dedykacją dla gracza Martis465. No i właśnie poprosił mnie, abym coś takiego zrobił. Ja też na wstępie wspomnę, że problem poradników jest taki, że one jakby szybko stają się nieaktualne, ponieważ gra się ciągle zmienia, co 2 tygodnie tak naprawdę. I no po prostu robienie poradników w sumie mija się z celem, dlatego to będzie takie właśnie bardziej pogadankowe, żeby, że tak powiem, miało jak najdłuższą wartość, czy tam datę przydatności, tak powiem, ten odcinek. I tak, jakby nagrywam to na patchu 11.2. Wiele może się zmienić. Kindred raczej dużo się nie zmieni, ale na przykład itemy, dlatego o itemach będzie bardzo mało, bo ja też w sumie dopiero je poznaję, nie znam ich jakoś tam szczególnie, ale może to co wspomnę. Mówię, tak jak mówię, właśnie itemów, zmian aż tak nie śledziłem w presezonie, tego sam po prostu się uczę z gry na grę, no ale co mogę powiedzieć o itemach? Na pewno jakby jeden z dwóch itemów, który jest konieczny do złożenia, to jest ten mityczny item, czyli jest to do wyboru albo Gale Force, który w patchu 11.2 dostał tam mini nerfy. Tutaj na ekranie będziecie mieli pokazane, jak on działa. To jest po prostu taki mini dash, 90 sekund cooldownu. Możliwe, że kiedy się to zwiększy, zmniejszy. Póki co jest w miarę silny ten item, bo to tak naprawdę taki dodatkowy flash. No i w sumie możecie go grać, jeżeli po prostu potrzebujecie jakiegoś tam dodatkowego dasha, ale Kindred sama sobie jest mobilna, dlatego, że tak powiem, po prostu musicie sami stwierdzić, co jest dla was bardziej potrzebne. Jest Gale Force lub, a po polsku to jest Potęga Wichury, lub ten drugi item, co się nazywa Kraken Slayer. Tu teraz macie na ekranie pokazane, jak on funkcjonuje. Po prostu to jest co trzeci autoatak, wasz autoatak <laughs> no, zadaje dodatkowy bonus damage. To jest takie po prostu przyjemne na jakieś tam postacie, które możecie kajtować albo grać na tanków. Mówię, o itemach akurat każdy musi zdecydować sam, co chce grać. Nie ma jakby buildów takich z jakiegoś schematu. W każdej grze powinno naprawdę składać się co innego pod po prostu, bo każda gra jest inna, pod przeciwników musicie patrzeć, co grają wasi przeciwnicy, czego potrzebuje wasza drużyna i wtedy dobrać swój build. Ale taki, tak powiem, rekomendowany build to może być na przykład, śledząc tam profesjonalne rozgrywki coś, no to mogę wam powiedzieć o buildzie pod kryta, czyli właśnie do wyboru jest Gale Force albo Kraken, zależnie od matchupu. No i do tego jakiś Storm Razor, Hurricane, Infinity Edge, wiadomo, buty są w międzyczasie, no i na ostatni item jakiś GA, czy choćby kolejny item pod kryta. Dlatego to jest taki Build rekomendowany, że tak powiem, nie, wiadomo, nie zawsze będziecie go składać, czasami możecie jakiegoś botrka dołożyć, jeżeli na przykład przeciwnicy mają tanków, jeżeli mają się dużo leczą, no to będzie potrzebny wam item z tymi głębokimi ranami. Teraz nazwy nie pamiętam, dlatego nie będę strzelał, ale no w sumie o itemach tyle, bo mówię, itemy się bardzo zmieniły, ja itemów na tyle nie znam, żeby się o nich tyle wypowiadać. Na pewno musicie po prostu najlepiej zagrać sobie kilka gier z różnymi buildami i wybrać swój najlepszy. Nigdy nie kupujcie tego samego, ponieważ to nie ma jakiegokolwiek sensu. Dobra, teraz wspomnę może o jungle route'cie, jaki można robić na Kindred. Tutaj będzie przykładowy pokazany Wam na ekranie. A powiem tak, tutaj widzicie, zaczynam od reda, ale najlepiej po prostu zaczynać wraz ze swoim botem. Ja tu jestem na tym trybie treningowym, dlatego nie mam możliwości, by ktokolwiek mi pomógł, ale w normalnej grze na pewno bot Wam pomoże i po prostu polecam Wam zaczynać z nim, chyba że macie plan już na pierwsze minuty, czyli na przykład chcecie zgankować bota, no to zacznijcie od góry. A jeżeli na przykład nie wiecie, co chcecie robić, no to zacznijcie dla waszego dobra od bota, wtedy stracicie mniej HP, zejdzie wam to szybciej i będzie po prostu fajnie. Po redzie, czyli zaczynacie przykładowo od dołu, jeżeli zrobiliście to w miarę szybko i nie straciliście dużo HP, to możecie zrobić wilki. Ja tu od razu idę na blue, ponieważ takie przejście, że tak powiem, red, blue i gromp daje wam trzeci level. I następnie po tym grompie, mając trzeci level, po prostu idziemy na stacka, który pojawia się, zawsze się pojawia pierwszy stack i krab w trzeciej minucie 15 sekundzie i musicie być na to po prostu, że tak powiem, przygotowani. Gdzie się ten stack pojawi, no to nie macie na to wpływu, to jest losowe. No i tak samo po prostu zaczynaj na przykład od, że tak powiem, od blue, to możecie robić blue, gromp, red, to wam da trzeci level, ewentualnie blue, wilki, na odwrót, blue, gromp, wilki, red, również dam tam trzeci pół level. W międzyczasie użyjcie smite'a, żeby nie tracić, po prostu go nie trzymać. I tak na krabo będziecie mieli kolejnego, jak coś smite'a, tego warto, że tak powiem, w pierwszym obwodzie, tak powiem, dżungli tego smite'a użyć. Mogę coś jeszcze wspomnieć w sumie, no o skillach nic nie będę mówił na Kindred, no bo jest w sumie oczywiste, głupio by gadać. Może szybko o stackach, czyli stacki na Kindred po prostu dają bonusy do jej skilli oraz dodatkowy atak ręcz dają przy Przy 4 stakach, jeżeli macie 4 staki, to atak range zwiększa wam się o 75 i później zwiększa się co 3 staki, czyli mając 4 staki jest to 75. Pierwsze 4 staki dają 75 bonusowego atak range'u, a później co 3 zwiększa wam się o 25, czyli na 7 stakach będzie to 100 dodatkowego atak range'u, na 10 stakach 125 i tak dalej, i tak dalej. Czyli to po prostu ważną sprawą jest, żeby jak najszybciej zrobić te 4 staki, bo już później łatwiej i przyjemniej się gra. I może jeszcze coś o pojawieniu się staków, czyli staki tak, pojawiają się pierwszy stack zawsze, czyli jak macie 0 staków, czyli pojawia się na krabie, to jest 100%, tylko po prostu jest losowy na którym, nie wiecie, czy na górnym, czy na dolnym, z 50 na 50. Jeżeli już macie pierwszego staka, no to kolejne staki mogą również się pojawić albo na wrajtach, albo na grąpie. To jest do staków 3. Gdybyście zrobili czwartego staka, no to do tego tamte, że tak powiem, kampy odchodzą, a pojawiają się nowe, czyli stack może pojawić się na golemach, na blue, na redzie i na wilkach. Oczywiście przeciwnika to jest, że tak powiem, do staków 4, a mając już 8 staków i w górę, to stack może się pojawić na Heroldzie, na smoku, na Elder Dragonie, tym starszym smoku lub na Baronie. Czyli po prostu, jeżeli macie 8 staków, no to już tylko staki będą się pojawiać na tych epic monsterach. No i wiadomo, również można oznaczać ludzi, co też będzie skutkowało zdobywaniem staków. Może jeszcze powiem o tych stakach, że też nie zawsze jakby za wszelką cenę próbować go zdobyć. Czasami jak jest takie ryzyko, że może tam zejść przeciwnik i was zabić, no to lepiej odpuścić, bo nie warto przegrać gry za staka. I jeszcze na sam koniec wspomnę może o tych matchupach. Problem również z matchupami jest taki, że ja grałem już w sumie na wszystko. Tutaj jeszcze zaznaczę, że w międzyczasie sobie leci klip po prostu z takimi ścianami, przez którą można przeskakiwać, żebyście się nie nudzili, coś tam w tle leciało. A co do tych matchupów jest tak, że jakby gram Kindred w sumie tylko i wyłącznie, jak jest dostępna, to gram ją zawsze, nie patrzę na to, <laughs> co potrzebuje drużyna, jestem trochę takim samolubem, ale no gram tą Kindred, bo gram nią w miarę już jakiś czas i po prostu potrafię, że tak powiem, grałem na tyle gier, że jakby potrafię się dostosować do sytuacji i jakby też nie zwracam uwagi na to, na kogo gram, no bo będę i tak jakby wiem, że tą Kindred będę grał tak czy siak, więc jest mi to obojętne na kogo. Wiadomo, że są silniejsze i słabsze matchupy, są postacie, na którym się gra przyjemniej i na które jest gorzej, więc może po prostu wspomnę jakby o swoim doświadczeniu, czyli na tym, co mi się gra lepiej, a na co gorzej. Na przykład Gorzej się gra na takich asasinów typu Kha'Zix, typu Rengar, na przykład Nunu, bo jest i ma damage, jest tankowaty, dużo gankuje i jakby ciężko go powstrzymać. Jeszcze jak was, tak powiem, śnieżką uderzy, to ma czas, żeby was bardzo mocno bić albo nawet zabić. Ciężko go, tak powiem, skajtować, no bo jest zbyt szybki. No i też te zmiany z itemami dużo mu dały. Z takich przyjemniejszych matchupów na Kindred, jeszcze może z takich właśnie nieprzyjemnych, no to na przykład takie matchupy na równi, czyli że mogą pójść w każdą stronę, czy na przykład na Lee Sina. Lee Sin na początku jest na pewno silniejszy, jeżeli was trafi z Q i się z nim, znaczy spotkacie się z nim na początku w dżungli i trafi was z Q, no to raczej ten pojedynek wygra, więc musicie na to uważać, ale tak to jest szansa, że wy możecie go zabić w przypadku, gdy tam z jego Q zdodżujecie. Matchup na przykład na Gravesa jest też w miarę równy, czyli taki, że on raczej nie powinien was zabić i wy też nie powinniście zginąć. Tutaj jeszcze jest na filmiku ściana, którą da się przeskoczyć, tylko w tym takim zwężeniu, to powiem, tam jak jest ta grubsza ściana, to się nie da. Na przykład jeszcze o tych matchupach, no to matchup na przykład jest na Gravesa, znaczy o Gravesie wspomniałem, na Kayna się przyjemnie gra, to może to właśnie teraz postacie, na które się przyjemnie gra. Jeżeli ktoś chce na przykład grać Kindred w jakiejś sytuacji, to gra się na przykład przyjemnie na Karthusa, też kontrolujecie go ze swoją R-ką, bo możecie by uratować siebie i sojuszników przed jego R-ką. Gra się przyjemnie na Kayna, przynajmniej do czasu przemiany. Na co się jeszcze przyjemnie gra? No takie postacie mniej mobilne, typu Amumu, typu Warwick, typu Volibear, typu Trundle, chociaż Trundle jest podobno kontrą na Kindred. Nigdy nie wiedziałem dlaczego i nadal tego nie wiem, więc może to jest akurat kontra Kindred, nie powinienem o tym mówić, ale mi się akurat na Trundla przyjemnie gra, to jest moje osobiste zdanie. Tutaj sobie jeszcze ciągle skaczę, no i w sumie mówię, jakby też grałem w sumie w dżungli naprawdę na wszystko, z różnymi sytuacjami się spotkałem, grałem nawet na Teemo, na Morganę, na Branda w dżungli, na Dariusa, na Garena, no na Gnara, no więc naprawdę grałem na wszystko, dlatego już nic mi nie jest straszne. I to co jest, na to zagram, no. Wy też musicie, że tak powiem, na własnej skórze przetestować, na co wam się dobrze gra. Wiadomo, na Kha'Zixa będzie ciężej, bo może was łatwo zabić, na Rengara też, jeżeli wy face-checkujecie. I takiej tier listy nie ma, no po prostu są postacie, na które się gra przyjemniej, są postacie, na które się gra gorzej. No Shaco na przykład może grać się ciężko, bo jest, tak mówię, wszyscy asasyni, nie wszyscy, ale większość asasynów akurat powiedzmy kontruje Kindred. Dlatego w sumie, tak powiem, z tego mini poradnika to będzie tyle. Jeżeli, tak powiem, chcecie dowiedzieć się z gameplay, no to polecam oglądać filmy, tam wydaje mi się, że z nich można coś wyciągnąć. Tu jest taka bardziej pogadanka, żeby By po prostu ten poradnik był jak najdłużej przydatny, bo nie chciałem po prostu nagrywać jakiegoś tam poradnika z normala czy z rankeda, którego, nie wiem, wygram w 15 minut, bo to by się mijało z celem, nic z tej gry nikt by nie wyciągnął. A tak to może tutaj to, co pokazałem, komuś coś się przyda i ktoś coś będzie wiedział, coś czegoś dowiedział. No dobra, tak więc chyba wszystko wspomniałem. Zobaczmy, czy to Martis, pan Martis jeszcze coś chciał. Nie. No pozdrawiam gracza Martisa. W sumie dzięki niemu ten odcinek powstał. A ja dziękuję wam za oglądanie. Elo!